Niedawno informowaliśmy, że stojąca obok Kościoła Opatrzności Bożej w Białej ruina Sapiehówki znalazła nabywcę. Prywatny inwestor zobowiązał się do przeprowadzenia remontu niszczejącego obiektu zgodnie z zasadami konserwatorskimi, tak by przywrócić mu zabytkowy, historyczny charakter. Niedawno w Sapiehówce ruszyły prace remontowe. Na razie niestety wygląda to na rozbiórkę zabytkowego budynku.
Nie wiadomo, czy on będzie do remontu, czy, czy on pójdzie właśnie do wyburzenia.
Z tego, co tutaj widać, to raczej wygląda na co, że co się dzieje?
Rozsypuje się nam właśnie.
Czyli raczej na rozbiórkę to wygląda.
Tak, tak, będzie na rozbiórkę.
A jak pan sądzi, co teraz tu się dzieje? Remont czy rozbiórka?
Ja dewastacja myślę, że to jest jakaś.
A uważa pan, że warto by go przywrócić do dawnego stanu?
No na pewno to pasuje z tym obiektem.
Jak pan sądzi, co tutaj się dzieje w tym budynku?
Którym?
Ten tutaj.
No nie widać, rozbiórka.
Jest pan pewien?
<laughs> Albo szukanie szczęścia. Tak, raczej bardziej na szukanie szczęścia, bo po cegle, cegła po cegle rozbierają, więc może na coś dobrego trafią.
Tu do tej parafii należę i, i właśnie to już dawno powinni rozebrać, nie? To
Myśli pan, że to jest teraz rozbierane?
ja, e, ale ja czytałem e, w tym, w tym, w gazecie familijnej czytałem, że mają e, dach dać, ale to, to, to się rozsypie przecież.
W gazecie. Co tutaj się dzieje z tym budynkiem tutaj przed kościołem?
Hmm, wyburzają go? <laughs> Tak na pierwszy rzut oka?
Uważa pani, że to byłoby dobre, żeby go wyburzono?
Nie wiem, no. Ja może go bardziej odnowić, a nie wyburzać.
Uważam, że on został sprzedany przez Habsburgów, ktoś go kupił, rozbiera, no i teren oczywiście atrakcyjny, prawda?
Myśli pani, że zostanie rozebrany ten budynek do końca?
No raczej nie do końca, bo trzeba by było nowe pozwolenie na budowę, w zależności do czego jest przeznaczona ta działka według nowego właściciela, prawda?
A w tej chwili to pani wygląda bardziej na remont, czy właśnie na rozbiórkę?
Mnie to wygląda na rozbiórkę. Remont to to nie jest, bo są rozbierane całe ściany. No jeżeli zostanie fundament, no to to będzie <laughs> tak jakby budowane nowe na starym, nie? Wtedy nie trzeba chyba żadnych pozwoleń. No, nie jestem fachowcem w tej dziedzinie, no ale wie pan co, no póki co to lepiej, żeby to ktoś rozebrał, niż żeby kogoś zabiło.
W tej chwili wyburzają tę te, Sapiehówkę. Myślę, że może nie do fundamentów. Nie wiem, czy naczelny się zgodził. Myślę o konserwatorze zabytków, bo to był taki zabytek, który nie przynosił chwały temu przy kościele. Takie dziadostwo okropne waliło się, jakieś lumpy tam czasem wchodziły. A teraz się ogromnie cieszę, bo tutaj często przychodzę z pracy i widzę, że się coś dzieje. Jestem szczęśliwa, że tu wreszcie ktoś coś zrobi, jakiś porządek, parking, może jakaś instytucja, nie wiem, kultury czy gastronomia. Nie mam pojęcia, co tu będzie, ale cokolwiek będzie.
W każdym razie w tej Sapiehówce wyremontowanej, tak o tym pani myśli?
O tym myślę. Myślę o Sapiehówce.
Tablica znajdująca się na froncie kamieniczki informuje jednak o remoncie obejmującym wymianę więźby dachowej i wykonanie stropów.
Czytałem tam, tam jest zupełnie inaczej napisane, że to jest renowacja taka, nie?
A myśli pan, że remont temu budynkowi jeszcze by się...
Należałby się. Należałby się ze względu na samo nazwisko właściciela, do którego kiedyś należał. Więc należałoby się na pewno, ale
Czyli warto by go zachować?
na pewno, na pewno.
Tablica informuje, że jest to remont dachu, także...
Remont dachu, no właśnie, a to jest ciekawe, nie? Bo tutaj się widzę, że jakby był ten dach, no to nie wiadomo do końca jakby to było, nie? No ale możliwe, możliwe.
No może, no. Chociaż to nie wygląda, no tak. Chyba że całkowicie remontują tak, od nowa.
A co by można w takim budynku zrobić, jakby się go udało wyremontować?
Nie wiem, może jakąś świetlicę dla dzieci. Albo jakieś miejsce spotkań ludzi miasta. Pomysłów może być dużo.
Może jakieś sklepy będą, albo będzie coś można kupować tam u nich.
Jakiś zabytek zrobić można by było, bo to jednak nie księżna zabytek by było.
No wie pan, może bank, bo to takie modne. <laughs> Tak też może być.
Bank przy kościele.
No. No, nie takie rzeczy przy kościołach bywają, prawda? No, ale jedno drugiemu nie przeszkadza. Tak jak mówię, dobrze, że to wreszcie ktoś, nawet jeżeli to rozbierają, bo to faktycznie zagrażało jednak życiu, prawda?